Jerozolimskiej Marszałkowska była zablokowana i gazyfikazowana. I wracając, obecnie Jana Pawła II, za Solidarności tramwaje też stanęły, bo były zagazowane ulice. No i powiedział tramwajarz, że dalej nie pojedzie, róbcie co chcecie. I wtedy zwinęli nas po prostu na ulicę. Zbierali, bo na Starym Mieście były zamieszki. I zbierali nas właściwie z różnych części, z różnych ulic. I nas pod Pałac Krasińskich doprowadzili, pod karabinem. Także innych chłopaków z innych ulic do nas dokooptowali. Później stwierdzali, że to jest grupa, chociaż my żeśmy się w ogóle nie znali. Byliśmy obcymi sobie osobami. A pod Pałacem Krasińskich
Tam najwięcej się działo.
była ich jednostka taka dowodzenia. Stały skoty, stały budy i po prostu kolejno zbierali ludzi i no, znęcali się nad nimi. Widziałam, jak człowieka brali za ręce i nogi i uderzali ciałem o ścianę tego pałacu. Inny ze skotu miał jakąś taką pytę, trudno mi to określić, co to było, która się rozciągała i on tym machał, a chłopak, żeby nie dostać po nogach, skakał cały czas. Dla niego to była zabawa. Miałam szczęście, ponieważ wszystkich już, że tak powiem, rozpracowali i do budy naganiali, gdzie pewnie też i tłukli. Natomiast nie przytrzymali z moim chłopakiem i żeśmy podszedł jakiś inny żołnierz. Nie wiem, kto to był. Później tak dochodziłam, że to chyba był syn jednego człowieka z Marek, który może mnie rozpoznał. I coś tam szeptał z tym wojskowym. I po pewnym czasie, kiedy już no, miałam dość i byłam nieźle przestraszona, oddał nam dokumenty i pozwolił odejść. Co było wyjątkiem. Natomiast jeszcze uprzedził, żebyśmy nie szli Miodową, bo na następnej ulicy jest znowu taki patrol i wtedy nas tam zgarną. No udało nam się później, jakoś dotrzeć za most Gdański, no i potem jakoś na Pragę. Też miałam taki przypadek w Gdańsku w stanie wojennym, bo miałam tam rodzinę i właściwie co roku tam jeździłam. I tam widziałam to zupełnie inaczej, te patrole na ulicach przebiegały.
U nas w Warszawie nie było tak. Tam chodzili dwójkami żołnierze i dosłownie co 10 metrów, co 15 i to tak, ja akurat przy głównej ulicy Grunwaldzkiej we Wrzeszczu byłam, zatrzymałam się i widziałam, co tam się dzieje. I po prostu jedną stroną ulicy chodnikiem i drugą stroną ulicy chodnikiem. Co 15 metrów takie patrole cały czas maszerowały. Nie mówiąc o czołgach czy tam skotach, które jeździły ulicami. No i wtedy przyszedł tam taki głupi pomysł, żeby pojechać pod pomnik, <laughs> pod stocznię i złożyć kwiaty. No, nie braliśmy pod uwagę, że przecież wszystko jest obstawione. Teren przy stoczni również. No i tam też nas zatrzymali. Ale czy mi dobrze z oczu patrzyło, czy byłam przekonująca w tłumaczeniu się, że tutaj